Cześć, siemanko, z tej strony Pepik i witam was w kolejnym odcinku z gry Car Mechanic Simulator dwa tysiące czternaście. Od razu na wstępie wam powiem, mm, przeczytałem komentarz i mam nadzieję, że w tym odcinku uda mi się poprawić wszystkie niedogodności, jakie były w poprzednich odcinkach, takie jak te pasy, y, po bokach lub na górze, em, przy, przy, przycięty obraz na końcu, no oraz ca-, całą resztę, wszystkie szumy i tak dalej. Postaram się to wyeliminować w tym odcinku. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Liczę też na wasze wsparcie, jak to wyszło. Okej, no to rozpocznijmy nasze kolejne zlecenie. Zlecenie siódme. Mamy wczytywanie i zobaczmy, co czeka nas w tym odcinku. Okej, jesteśmy już w warsztacie. Mamy nasze auto przed sobą. Zobaczmy, co mamy do zrobienia. Należy wymienić akumulator oraz sprawdzić alternator. Cztery dni temu wymieniłem akumulator, a dzisiaj nie byłem w stanie uruchomić samochodu. Sprawdź, co się dzieje. I już sprawdzamy. Hmm. Jeżeli to jest akumulator czterodniowy, to nie chcę wiedzieć, gdzie to auto stało. No nic. Wymieńmy. jeden procent. No jak na, na ten, no to to nie jest dużo. Ok, mamy sprawdzić alternator. Od razu widzę, że nie jest on w za dobrym stanie, ale może nie jest w najgorszym. Sprawdź stan. Aha, muszę go wykręcić, żeby go sprawdzić. Okej. Dobra, alternator mamy w ręce, jest w stanie siedem procent. Dostaliśmy na to zlecenie tysiąc dolarów. To teraz pytanie, ja nie wiem, czy ja mam wymieniać ten alternator, czy tylko go sprawdzić. On kosztuje pięćset dolarów. Na pewno mam wymienić akumulator, więc go zakupię. Go od razu zamontuję. Ok. Ale nie wiem, jak jest z tym alternatorem. Nie wiem, my go chyba mamy wymienić, bo nie wskoczyło mi. Ale o, cholera, akumulator też mogliśmy naprawić. Mogłem wcześniej tu podejść. Ale zróbmy chociaż to z alternatorem, będziemy mieli jakieś tam zaoszczędzenie pieniędzy. Zawsze. Okej, zamontujmy go na swoje miejsce. Widzimy, teraz jest jak nówka. Dobra, jeszcze pasek klinowy. Zlecenie powinno być wykonane. Czy tak jest? Oczywiście. Hmm, od razu miałem zrobić, więc to zrobię. Posprzedaję po prostu wszystkie stare części. Jakaś kasa z tego będzie, a i tak nic z tym nie mogę zrobić.
Więc je sprzedam. Ok, o, za płytkę dostałem sześćdziesiąt osiem dolarów. Dobra, a jak wygląda w ogóle nasze stan konta? E, o, mamy prawie dwa tysiące. Dobrze, oddajmy więc to zlecenie. Zlecenie oddane, przejdźmy do następnego. Zobaczmy, co nas czeka. Ok, mamy kolejne zlecenie. Mój samochód głośno pracuje, prawdopodobnie mam uszkodzony tłumik. Napraw wydech. Napraw, czyli będę mógł go naprawić? Mam nadzieję, że tak. Zawsze jakieś to pieniądze w kieszeni. Ile dostaliśmy na to zlecenie? dziewięćset dolarów. Ok, zobaczmy, co jest nie tak z tym tłumikiem. Od razu widać, że jest końcówka szczelona, a reszta wygląda w porządku. Mam strzeloną końcówkę oraz środek tłumika. Środek, środek to się nazywa chyba część środkowa, nie jestem pewien teraz. No tak, dwadzieścia trzy procent. Musimy zdjąć od razu to. Całą rurę musimy zdjąć. Ok, mam dostęp także do tłumika środkowego, który też jest strzelony. Nie wiem, czy ma jakieś dziury czy coś, no ale skoro głośno pracuje, to... No, zero procent. <laughs> No właśnie. To już jest całkowicie po nim. Ale nie mogę tego, nie mogę tego naprawić, co jest najlepsze. No dobra, no to kupmy nowe części. Muszę kupić tłumik środkowy do V cztery. Końcowy też. Oraz środkowy. Wydaliśmy na to sześćset pięćdziesiąt, jeśli moja matematyka mi dobrze mówi. Czyli powiedzmy, że nie jest najgorzej. A muszę podejść od tyłu. Dobra. Zarobek mamy tak czy inaczej. Zamontujmy nowe części. No i proszę bardzo, teraz wszystko się błyszczy. Auto powinno chodzić cichutko. I mamy nadzieję, że też tak będzie. No i końcóweczkę nową. Nie jestem pewny, czy tą końcówkę także należało wymienić, ale jak już to zrobiłem, no to nie ma co narzekać. No i proszę bardzo, mamy zaliczone. Przejdźmy do następnego zlecenia.
Ok, jesteśmy przy kolejnym zleceniu. Mamy wykonać jazdę próbną oraz naprawić układ sterowniczy. Mam wrażenie, jakby układ kierowniczy miał luzy. Możesz to sprawdzić? Oczywiście, że mogę. Nie ma problemu. Jeżeli ma luzy, to prawdopodobnie będą tuleje. Czego nie jestem pewny, ale chwilę się przekonamy. Wyjedźmy na ten tor testowy. Ok, jesteśmy na torze testowym. Ładna kierownica. Zróbmy tą jazdę próbną. Bardzo podoba mi się to auto pod względem całego... A no, ale układ... <laughs> chciałem, chciałem trochę zarzucić i faktycznie układ jest trochę... Trochę do dupy się tym autem kieruje. Zaraz zobaczymy, co będzie pokazane po teście całym. Niektóre części nam się wtedy oznaczają, nie wiem czy wiecie. Ok, hamowanie jest w porządku, z klockami jest ok. No, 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 te odcinki oczywiście mechanik musi pociągnąć. Nie wiem po co, szkoda silnika. Jak musi, to musi. Dobra. No i tutaj mamy cały test zawieszenia. Widzimy, auto dość mocno skacze w porównaniu do innych, które testowaliśmy. No i dobra, jest po jeździe próbnej. Zobaczmy, cóż to takiego się stało w tym aucie. Okay, jazda próbna powinna być zaliczona. Tak też jest. Należy naprawić układ sterowniczy. Podnieśmy sobie go na podnośniku. Zobaczymy, jak wygląda sprawa. Aha, już widać, co jest przeszczelone. Przekładnia kierownicza jest walnięta. Przekładnia kierowni... Kierownicza, dobrze czytam. Zwalnięta. Reszta wygląda na w porządku. Dobra, tylko jak się do niej dostać? Musimy zdjąć koło. Tak myślę. Z obydwu stron trzeba będzie zdjąć. Powinniśmy mieć wtedy dostęp do niej. Zobaczmy. Kręćmy koło. Ok, koło zdjęte. Co dalej? Tak, musimy zdjąć zewnętrzny drążek. Ale powiem wam, że reszta auta jest dość zadbana jak na... Jak na który rok? dwa tysiące jedenaście. No to musi być zadbana. Powiem wam, że to auto jest bardzo ładne oprócz tego układu kierowniczego. No to wszystko jest w jak najlepszym porządku. To też pewnie dobrze mi się nim jechało.
Ok, i musimy zdjąć tutaj także zewnętrzny drążek, który jest przykręcony, oraz wewnętrzny drążek. Powinniśmy mieć dostęp do przekładni, ale co my ją musimy od dołu zdjąć, trochę bez sensu to jest. Ale jak trzeba, to trzeba. Co, teraz ją mogę? Tak, teraz ją mogę wymontować. Od razu chodźmy zobaczyć, czy da się ją naprawić. Nie ma sensu kupować nowej, jeżeli... Nie, nie da się, więc musimy kupić nową tak czy inaczej. Widzicie, mamy pięć tysięcy. Ale nie wiadomo też, ile ta przekładnia będzie kosztować. Ale ten klient dał nam bardzo dużo na naprawę. Więc może być, że ta przekładnia będzie naprawdę droga. Półtora tysiąca kosztuje przekładnia. Oczywiście ją kupię, no bo muszę. No tak, ale my dostaliśmy trzy tysiące, czyli mamy półtora tysiąca na czysto za pracę naszą. Czyli bardzo dużo, jakby nie patrzeć. Nie jeden mechanik chciałby tyle dostać. Szczególnie, że to są dolary, a nie złotówki. Więc no, to jest bardzo duża kwota. Okej. Wystarczy teraz tylko skręcić auto i zlecenie powinno być do oddania. Wszystko powinno być w jak najlepszym porządku. Okej, teraz ta strona. Aha, ja muszę tu wszystko zmontować. Od razu chciałem koło zakładać. To by było bezsensowne trochę. Ok, skręcamy kółko. I koło zostało skręcone. Zobaczmy, jak wygląda sprawa teraz. Auto zostało naprawione, więc możemy je oddać i przejść do następnego zlecenia. Ok. Mam kolejne zlecenie. Jechałem na oparach i chyba uszkodziłem pompę paliwa. Możesz ją wymienić. Teraz wymień pompę paliwa. Pompa paliwa znajduje się z tyłu auta. Jeżeli dobrze myślę. Skoro jest tam filtr, to i powinna być tam pompa. Zaraz zresztą zobaczymy. Oczywiście jest tutaj. Zobaczmy od razu jak filtr. Nie ma co ten. osiemdziesiąt cztery procent, więc jest w porządku. Wymontujmy więc tą jego uszkodzoną pompę. Na dwie śrubki się trzyma. Ok, mamy pompę. Ile ona ma procent? dwa procent. To, to naprawdę mało. Ale zobaczmy, czy możemy ją może naprawić. Niestety nie możemy. Więc znowu będziemy musieli stracić pieniądze na nową część, ale dostaliśmy sześćset dolarów. Nie wiem, jak stoi sprawa z kosztami tej pompy, ale myślę, że nie będzie to drogie. Już za chwilkę ją znajdziemy.
Gdzie ona jest? Jak zwykle się... O, jest. trzysta dwadzieścia dolarów, my dostaliśmy sześćset, więc nie jest źle. Od razu właśnie wziąłem tu książki do nauki. Narzędzia w warsztacie, dziesięć procent szybsze odkręcanie, większy dochód, sprawdzanie jednej losowej części oraz zniżki. Co? Kupmy sobie szybsze odkręcanie oraz ten większy dochód. Przyda się. Ile mamy jeszcze pieniędzy? dwa tysiące. Spokojnie możemy kupić jeszcze to. Zostaje nam tysiąc. Stawmy sobie pieniądze, bo nie wiadomo jak to będzie. Zlecenie ogólnie... Aha, sprzedam od razu części. Też trochę zarobię. Ok, pompa nowiutka musi zostać, bo jest dla naszego klienta. Zamontujmy ją i oddajmy auto. Nowa pompa już siedzi, błyszczy się. Jak widać, jest chyba chromowana, bo bardzo, bardzo, ale to bardzo się błyszczy. Dobrze, możemy oddać zlecenie. Auto już będzie sprawne, panie kliencie. My będziemy teraz szybciej odkręcać i przykręcać śruby oraz będziemy mieli większy dochód o dziesięć procent. dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa, od razu widać ten wyższy dochód. Pożyczyłem samochód żonie, zobacz w jakim jest teraz stanie. Skrzynia biegów nadaje się do wymiany. Pożyczyłem samochód żonie. Czy te autorzy chcieli coś, e, coś określić? <laughs> No nic. Mamy wymienić skrzynię biegów, więc trzeba się za to zabrać. Zostaliśmy na ten koszt dwa i pół tysiąca dolarów. Mhm. Dobra, ostatnio wymienialiśmy sprzęgło, przy czym zdejmowaliśmy skrzynię biegów, więc wiemy mniej więcej, co mamy zrobić. Przy okazji bardzo, ale to ła-, bardzo ładne koła. Chromowane, chromowane z domieszką czarnego. Bardzo ładne. Ok, musimy poodkręcać przeguby z obydwu stron. No ale mógł, mógł nie pożyczać auta żonie faktycznie, bo jest bardzo zadbane, a ta skrzynia jednak psuje urok. Okej. I musimy zdjąć także ten przegub. Teraz musimy iść od strony maski. No, ta skrzynia wygląda masakrycznie, naprawdę. Dobrze, zdejmijmy rozrusznik i wymieńmy go. Fu, co ja też gadam. To jest jak się nagrywa, jak jest późno. <laughs> E, tak, miałem wymienić oczywiście skrzynię biegów, nie rozrusznik. Rozrusznik mieliśmy tylko zdjąć. Dobrze. Być może skrzynię biegów będziemy mogli naprawić, co by było świetne.
Bo dostaliśmy dwa i pół tysiąca, jeżeli moglibyśmy wymienić skrzynię biegów. O, dokładnie, za siedemset szesnaście dolarów. Zróbmy to, a zobaczmy jeszcze, ile kosztowałaby nas nowa skrzynia. Mm. Jest ona duża, to ją powinienem szybko znaleźć. O, dokładnie jest. Widzicie, nowa skrzynia kosztowałaby nas dwa tysiące, a my naprawiliśmy starą za siedemset szesnaście dolarów. No, powiedzcie sami, jest różnica i to bardzo duża. A teraz ma jak nową skrzynię. Montujmy ją. Złóżmy całe autko. Rozrusznik, bo zapomnę, tak jak ostatnio przy wymianie sprzęgła, go założyć. <laughs> Ok, teraz musimy iść od strony kół, maskę możemy już zamknąć. I przykręćmy przegub oraz koło. Ok, wszystko, wszystko zostało bardzo ładnie przykręcone. Teraz druga strona, przegub oraz koło. Przegub jest przykręcony do tarczy, tak jakby. Jestem też pewny. No jak widzicie, teraz te śruby idą troszkę szybciej. W sumie dwadzieścia procent to jest dużo szybciej, ale nie widzimy tego aż tak bardzo. Mimo wszystko jednak trochę to widzimy. Dobra, skrzynia wymieniona, my mamy dużo pieniędzy w kieszeni z tego, co do klient. Wszyscy są zadowoleni bardzo. Zaraz będziemy mogli kupić jakieś inne książki do nauki. Mhm. Dobra, mamy następne zlecenie. Wymień filtr oleju oraz olej. Przez dłuższy czas nie wymieniałem oleju, chyba najwyższy czas to zrobić. Skoro nie wymieniałeś, to czas to zrobić. Mhm. Okej, musimy otworzyć maskę. Zajmijmy się najpierw wyjęciem filtra oleju, który jest czarny. No, cholera jasna. Wyjmie... <laughs> Wyjmiesz się czy nie? No. Dobrze, zobaczmy. O, jeździłeś koleś bez oleju, a nie, że go nie wymieniałeś długi czas. Jeździłeś dosłownie bez oleju. Dobra, przed założeniem nowego filtra musimy spuścić stary olej, więc podnieśmy auto i weźmy zlewkę do oleju, żeby nie płacić za, mm, za czyszczenie podłogi. Gdzie mamy korek? Halo, gdzie jest korek? Gdzie jest korek do spuszczania oleju? No dobra, widzę go chyba. Dobra, myślę, że tak będzie dobrze. Kręćmy to. Hmm, czego ja nie mogę? O, już mogę.
No i lecisz. No i widać precyzyjnie w sam środeczek. Oleju prawie nic tam nie było. Dobra, zlewkę możemy odstawić. Samochód spuścić z powrotem i kupić nowy filtr oleju do auta. Jest pięćdziesiąt dolarów, nas on kosztuje. Jesteśmy na zlecenie dwieście, więc nie ma problemu. Możemy już założyć nowy filtr. Już się nie zabrudzi, bo jest spuszczony stary olej. Dobra, nowiutki filtr siedzi. Oleju nie ma nic, jest w porządku. No dobrze, czas nalać olej, który mamy już, nie musimy go kupować, dziesięć W trzydzieści. Powiedziałbym taki sobie. Dobra, lejmy. Co? Starczy? dziewięć dolarów nas to kosztowało. O, ho, ho, dopiero minimum nalaliśmy. Zobaczmy teraz. A jeszcze troszkę. Pomiędzy połowami. Na połowie się powinien znajdywać, więc... Okej, zobaczmy. No, troszkę przelaliśmy. W grze się nic nie stanie, jednak w życiu realnym nie powinniśmy tak przelewać. Mimo wszystko zlecenie zostało wykonane. Dokładnie tak. I zobaczmy, co będzie nas czekać w następnym zleceniu. Ok, w następnym zleceniu będzie czekało nas wymiana rozrządu oraz wymiana pompy wody. Ale to, co będziemy robić w tym odcinku, czyli co będziemy robić w tym zleceniu, zobaczycie już w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam, na razie.